Siemaneczko, dzisiaj jest z wami Mine Daniel i pokazujemy serwer 3 Mod. Tak. Spawn jest fajny. Jak widzicie. Są gracze niektórzy i takie tam. To są <clears throat> zasady. Możecie się przeczytać, nie poziomkę, cheatuj, nie poziom itemy. Spamu, to nie taksi. Nie wyzywaj graczy. Nie wyzywaj graczy. Dobrze. <clears throat> To jest VIP. Wszystko zobaczycie sobie. <clears throat> Tam jest strefa VIP. Tam są enchanty. A tu sobie popatrzymy, jak tu jest ten, on jest head adminem, sek.pl. O, właśnie ten. I co to są enchanty, nauki, mecza <clears throat> i zbrojka. Tam jest PvP. Aha, jest kit. Gracz. Gracz. Tu złote wszystko. No jak widzicie, co ja mam. Arenę. <clears throat> Jest swój parkour. Serwer jest bardzo fajny.
Bo tylko wtedy trzeba ugotować.
Komu?
A Patrykowi, a Daniel nie jadł?
Nie, Daniel nie będzie jadł.
Czemu?
To jak chyba.
Taki parkour mini, mini. Idziemy na spawn. <clears throat> No i co? Się tak z wami nie przywitałem, bo to miało być na krótko. Jest dużo osób. O, widzicie? Lukasz że przyszedł, bo ma wysoki skok, se zrobił miksturkę tam. Nie ma co pokazywać. Idziemy na PvP. Morska. Mapa morska akurat. Idziemy się klepać. O, już mnie zabili. Hita mają na mnie. No to tam. Żegnamy się. <clears throat> To miał być krótki serwer w opisie. No, to cześć. Nara.